Czołem, witajcie. Sezon na drapieżniki mamy w pełni, wszystko można łowić, więc temat taki stricte drapieżnikowy, stinger. Rzecz, bez której czasem nie da się po prostu złowić ryby. One biorą w jakiś taki sposób, no że nie da się ich zaciąć, ta dozbrojka po prostu się przydaje. Każdy z nas prawdopodobnie używał czegoś takiego. Ja pokażę, jak to zrobić, jak się zaopatrzyć w coś takiego. Co nam jest potrzebne przede wszystkim? Na pewno zaciskarka, klasyczna zaciskarka. Tutaj mamy z dwoma ząbkami na szersze średnice i węższe średnice tulejek. Jakieś cążki do obcięcia materiału przyponowego. Oczywiście materiał przyponowy, tutaj RAF 49, średnica 0,54, to już jest taki stinger, którego no, żadne zęby po prostu nie przewalą. I oczywiście kotwiczki. W ofercie marki Savage Gear jest bardzo wiele gotowych stingerów z jakimiś tulejkami świecącymi w kolorze czerwonym, z czerwonymi kotwicami, niemal wszystkie rozmiary, ale ja za każdym razem zachęcam do tego, aby przygotować się, zakupić parę rzeczy i robić je samodzielnie, bo w perspektywie czasu wystarcza to naprawdę na o wiele dłużej, jest tańsze, a przede wszystkim do każdego rozmiaru gum będziemy mogli dopasować takiego stingera. Także dla leniuchów gotowce w opakowaniach, ale jeśli ktoś ma jakiś taki zmysł do takich ręcznych robótek, to dosłownie parę drobiazgów jest nam potrzebnych do tego, żeby zrobić takiego stingera samodzielnie. Jak wspomniałem, materiał przyponowy. On jest najważniejszy. On musi wytrzymać zęby szczupaka, musi być na tyle mocny, bo czasem tylko na tym stingerze będziemy po prostu rybę holowali. RAF 49 o średnicy 0,54 mm i od razu do tego tulejka. Zazwyczaj jest tak, że podwajamy średnicę, natomiast mam tutaj tulejki o średnicy 1,2 mm. Zostaje mi tak więc troszeczkę luzu, co pozwoli mi to po prostu zrobić płynniej. Wyciągam kawalątek, tulejka pojedyncza. Pamiętajcie, do miękkich materiałów fluorokarbon regenerator stosujemy te tulejki podwójne. Do klasycznego stingera wystarczy pojedyncza tulejka. Przewlekamy w jeden sposób i do tej samej dziurki, dlatego powiedziałem, ta średnica dwukrotnie większa po prostu ułatwi to zrobienie. Ważne są też dobre cążki, które pozwolą płynnie to uciąć bez tego szczępienia typowego. I teraz tak, zostawiam sobie tutaj dosłownie 2-3 mm. Zaciągam tę tulejkę do takiego stopnia. I teraz ważna rzecz, jeśli stingera montujemy klasycznie na główce jigowej, w taki sposób, że zaczepiamy o to główne uszko, trzeba pamiętać, aby to oczko na stingerze było tej wielkości, żeby się po prostu zmieściło. Tutaj mamy troszeczkę za duże, więc jeszcze możemy to podciągnąć troszeczkę. Ok, będzie pasowało.
Cążki. Przy tej średnicy wystarczy ta mniejsza komora i stinger jest zaciśnięty. Potrzebna nam jest oczywiście do tego kotwica. Wyciągamy jedną sztukę. Kotwicę też powinno się dostosowywać do rozmiaru gum, na jakie mamy zamiar łowić albo do jakich stinger będzie przygotowany. Kotwicę odkładamy na boku. Ucinam sobie fragment, zawsze tam 2-3 cm dłuższy, żeby tutaj było miejsce do pracy. Przewlekamy w jeden sposób. W tej chwili zakładam kotwicę. Wracam do tego samego otworu. O, i tutaj właśnie widać to, o czym powiedziałem. Poszczępiło się, więc te 2-3 cm są mi potrzebne do tego, że jeśli coś takiego się zdarzy, a niestety te materiały twarde mają to do siebie, że one się szczępią, bo to jest ileś tam dziesiąt tych linek skręconych wokół siebie, więc to przecięcie może powodować takie szczępienie. No tutaj akurat nie chce mi to wejść. Jeszcze utniemy kawalątek, żeby się to nie szczępiło. Teraz już powinno być ok. Przewlekam przez tulejkę. Znowu zostawiam tutaj na tym koniuszku dosłownie 2-3 mm. Zaciągam. Tutaj już to oczko powinno być stosunkowo małe. I na tej małej komorce zaciskamy. Tutaj nie trzeba jakiejś specjalnej siły, po prostu czujemy, że ta tulejka się poddała. I mamy gotowego stingera. Jest to bardzo szybkie, tanie, dosłownie na łodzi, na każdym łowisku możemy to zrobić. Sposób montażu jest bardzo prosty. Zaczepiamy o to górne uszko. Tutaj oczywiście ta gumka jest przykładowa, chociaż też powinno pasować. I stingera gdzieś tam wbijamy po prostu w dolną część. Tak gotowa przynęta czasem jest jedyną receptą na to, aby dorwać się do sandaczy. One biorą, tak jak powiedziałem, w jakiś taki dziwny sposób, że mamy potężne kopnięcie, kij wyrywa nam z ręki, natomiast tego sandacza nie idzie wciąć. Bardzo często zdarzało się, że właśnie po takim braniu, po założeniu stingera udawało się wyciągać rybę i co najdziwniejsze, hak był nieruszony, natomiast ryba wisiała na samym stingerze. Prawdopodobnie to są te boczne brania. Jeśli nie mamy zamontowanego stingera i ryba uderza gdzieś od boku, obraca nam w taki sposób przynętę i tak jest zaciśnięta. Jakiekolwiek nasze zacięcie nie powoduje wbicia się tego haka, tylko wyciągnięcie tego z zębów. Jeśli mamy, tutaj pokażę tego większego już gotowego, jeśli mamy tutaj z boku zamontowanego stingera, To taki sam atak powoduje, że ta ryba po prostu się tutaj wpina. Zacinamy, ryba wypluwa przynętę, natomiast już niestety wisi na stingerze. Zachęcam do, jeszcze raz powtarzam, do samodzielnego wykonywania. W naszych akcesoriach Last Meter dostaniecie wszystko, co jest potrzebne. Będzie to kosztowało parę złotych drożej niż takie klasyczne opakowanie stingerów, ale z jednej takiej szpulki i z trzy paczki tulejek naprawdę jestem w stanie zrobić bardzo wiele stingerów, dopasowując je do każdego rozmiaru gum. Polecam i do połamania.